Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. W dzisiejszym filmie chciałabym krótko podsumować zakupy z ostatnich miesięcy, bo zrobiła mi się zaległość z tymi miesięcznymi podsumowaniami. Jak wiecie, w ostatnich miesiącach absorbowało mnie dużo ważnych spraw i po prostu nie miałam do tego głowy, by zajmować się tymi, tymi regularnymi miesięcznymi podsumowaniami. Dzisiaj więc powiem Wam też, czy w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym były jakieś nietrafione zakupy i pokażę Wam na koniec moje prezenty również gwiazdkowe, to co dostałam od najbliższych, bo myślę, że to też może Was zaciekawić. A jeszcze też myślę, że warto wyjaśnić, bo stali widzowie wiedzą, że zaczynałam ten rok z postanowieniem, z dwoma postanowieniami czy założeniami. Główne zadania na ten rok to były oszczędzanie i lekka redukcja wagi. Do tej redukcji wagi to jeszcze, jeszcze wrócimy, bo coś tam się udało stracić, ale, ale jeszcze nie tyle, ile bym, bym chciała. No też z tego powodu, że właśnie miałam po prostu inne, <laughs> ważniejsze sprawy w tym roku na, na głowie. Natomiast możecie się zdziwić, że um, mówiłam, zapowiadałam oszczędności, oszczędzanie, a y, kupiliśmy mieszkanie większe niż to, które mieliśmy poprzednio i no co się oczywiście wiąże z wieloma wydatkami koniecznymi w celu, w celu urządzenia mieszkania, no bo nie byliśmy w stanie go urządzić wyłącznie tym, co mogliśmy zabrać z poprzedniego lokum. No i, i, i też zobaczycie za chwilę, że kupiłam też w tych ostatnich miesiącach jakieś tam i kosmetyki, i rzeczy do ubrania, więc gdzie tu, gdzie tu te oszczędności? No, oszczędności, oszczęd-, oszczędnościowe podejście stosowałam powiedzmy do momentu, kiedy wiedzieliśmy, że, że już mieszkanie zmieniamy. Właśnie dlatego, że wiedzi-, wiedziałam, że ten, ta, ta decyzja, ta zmiana prędzej czy później, czy w tym roku, czy w kolejnym nastąpi. I to, że kupowałam, moim zdaniem, to jest moje osobiste przekonanie, być może ktoś to ocenia inaczej, bardzo racjonalnie, wydawałam niewiele, kupowałam rzeczy, jeśli już coś kupowałam, to kupowałam głównie z drugiej ręki, jeśli chodzi na przykład o ubrania, to właśnie chodziło o to, żeby mieć większy fundusz, taki zapasowy, na potrzeby urządzania mieszkania, kiedy już trzeba będzie je urządzić, bo chciałam przy urządzaniu kierować się nie wyłącznie ceną, na przykład umeblowania, ale jakością, trwałością i estetyką tego, co, co w tym naszym mieszkaniu zagości. Ale zanim będę Wam pokazywać jakieś tam wybrane rzeczy, powiedzmy, kupione do domu, dzisiaj jeszcze nie wszystko, bo na razie, jak już zapowiadałam, nie będę robić takiego kompletnego oprowadzania Was po mieszkaniu, raczej będziecie go, chciałabym, byście go poznawali powoli w miarę po prostu powstawania kolejnych materiałów w poszczególnych pomieszczeniach. No dzisiaj widzicie mnie w części kuchenno-jadalnej.
Tutaj, tu kuchnia, jada, część jadalna po mojej, mojej prawej stronie. To pokażę Wam je, kilka rzeczy, które nie do końca były trafionymi wyborami. Przede wszystkim ten krem, krem B B firmy Mia, znaczy jest w porządku, ale mnie jakoś nie zachwycił. Więcej go nie kupię, zużywam go teraz, bo go zużyć trzeba. Mam go teraz na twarzy. Wydaje mi się, że efekt nie jest, chyba nie jest zły, ale komfort użytkowania nie jest taki jak w przypadku tego kremu, który używałam poprzednio, czyli kremu koreańskiej firmy Erborian, więc wciąż poszukuję takiego kremu B B, kremu lekko kryjącego, który, który mnie, który mi się naprawdę spodoba. Chciałabym, by to była, by to był kosmetyk polski, ale jeśli nie uda mi się znaleźć takiego, który naprawdę polubię z firmy polskiej, no to, to pewnie wrócę do, tych, do tego Koreańczyka. Co jeszcze z takich niezbyt udanych zakupów? Ostatni zakup jesien, jesienny na O L X-ie z drugiej ręki. W ogóle to były nieużywane, nienoszone buty, ja tylko w nich trochę pochodziłam. Buty typu, powiedzmy, że mokasyn. Bardzo szybko zaczęły się im ścierać noski. Nie wiem, czy, czy to widać. Pewnie widać. O, widzicie, że są starte. No, nie wiem nawet, czy, czy jest sens zabierać do szewca, bo nie wiem, czy co, coś z tym da się zrobić. Ja z ogółem mam jakiegoś pecha, jeśli chodzi o kupowanie butów, bo i w ogóle szybko znoszę, może to jest kwestia techniki, może też chodzenia, nie wiem, ja dużo w ogóle chodzę na piechotę, więc może dlatego buty są tym, co w mojej szafie najszybciej się zużywa i najczęściej muszę, muszę wymieniać. Jeszcze jedne też baleriny z tych, które pokazywałam Wam w, w jednym chyba z letnich filmów. Po dosłownie kilkunastu użyciach ich podeszwy rozleciały się w kawałki. Takie ładne czerwone baleriny. Nie, nie zachowałam chyba materiału, w którym, w którym je pokazywałam, które miały taką bardzo dekoracyjną, dekoracyjny element z przodu. No niestety wzięły po prostu i się rozleciały bardzo szybko. Patrzę, czy jeszcze coś mi zostało z tych nie, niezbyt do końca udanych zakupów, ale chyba nie. Wszystko, wszystko inne, co kupiłam w tym roku, no z mieszkaniem na czele, które, które kupiliśmy wspólnie z mężem, to, to są zakupy trafione, udane i przemyślane, więc bardzo się z tego cieszę. Pokażę Wam coś, co jest zakupem, a właściwie zamówieniem. Komplet, który zrobiła dla mnie koleżanka przewodniczka po Krakowie, Agnieszka Czernecka, która, która w okresie pandemii wróciła do, do drutowania, szydełkowania, też prowadzi kursy robotek ręcznych i zrobiła mi taki piękny komplet. Chciałam po prostu trochę wspomóc koleżankę, bo Agnieszka jest w ogóle bardzo sympatyczną osobą, więc mamy komin, mamy czapkę, wszystko miłe, takie mięciutkie, wełniane. I jeszcze z resztki, resztki tego, co zostało z czapki, Agnieszka zrobiła mi taką fajną opaskę na cieplejsze dni jesienne czy też zimowe. Więc bardzo polecam. Agnieszka ma Ten, ten jej mini biznes nazywa się Zróbże Coś. No to tutaj odniesienia do, do krakowskości. Chyba, chyba się nie, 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 nie skupi ten. A widać, widać, to jest jej, jej logo. E, więc bardzo jestem zadowolona z tego <laughs> zamówienia, zakupu, e, bo komplet jest piękny, jest w moich kolorach, bo ja jestem jesienią intensywną, jak wiadomo, chyba wiadomo. W sensie chodzi, jeśli chodzi o typ kolorystyczny. Co jeszcze kupiłam z świeżo, świeży zakup, właśnie przed chwilą go pan listonosz przyniósł, dosłownie przed tym, jak zaczęłam e, nagrywanie. Z, też z O L X-a w końcu, pamiętacie, byłam, poszukiwałam kapelusza filcowego jesiennego, jesienno-zimowego i, i, i bardzo się cieszę, że udało się znaleźć taki, jak chciałam. Pani, pani, która go sprzedawała, podobno zamawiała go u modystki. Chyba tak, bo faktycznie nie nosi, żadne, nie ma żadnej metki, ani nic takiego. I jest chyba taki, jak sami powiecie, czy, czy jest dobrze, czy niedobrze, ale myślę, że fajnie. E, więcej tych moich rzeczy, za, za nabytków do szafy, e, którą nieco poszerzałam moją kapsułę ostatnio, e, bo przekonałam się, że jednak taka bardzo ograniczona liczebnie kapsuła ma jedną wadę, znaczy taką, że rzeczy się bardzo szybko zużywają i za często musiałam po prostu wymieniać rzeczy. Poza tym ogółem koncept kap-, kapsułowy dalej ze mną pozostaje, ale nieco przybyło liczebnie, to nie, dalej nie jest duża szafa, ale to moją kapsułę tę jakby po, po rozszerzeniu będę Wam pokazywać od, od już w następnym roku, po nowym roku w dwa tysiące dwudziestym drugim, znowu poszczególne sezony. Myślę, że będzie taka łatwiejsza może do przyjęcia, jeśli chodzi o liczebność, dla osób, które nie mają tak radykalnego podejścia jak moje kiedyś. Bo to, to jest, myślę, że dla niektórych osób taka bardzo mała kapsuła może być, nie wiem, męcząca, czy jakaś taka frustrująca może trochę. Więc jeszcze z rzeczy, które się w szafie pojawiły, bo musiały, to musiałam wymienić torebkę moją codzienną i ta też jest kupiona na O L X, też z drugiej ręki, praktycznie była nieużywana, ma takie bardzo ciekawe wykończenie tymi kolorowymi zamkami. Jest wygodna i praktyczna. Będę Wam też ją pewnie pokazywała właśnie przy okazji pokazywania garderoby na poszczególne sezony. A to, to tyle z tego, co bym mogła Wam chyba pokazać, jeśli chodzi o szafę teraz. Tak na, na szybko. Przejdźmy do kolejnych, przejdźmy do kolejnych kategorii rzeczy. No to zaczynamy z zakupami domieszkaniowymi. Zacznijmy od tego, co kupiłam nowe. To mamy witrynek, taki powiedzmy kredensik, który stoi właśnie w naszej kuchno, kuchni-jadalni. Szczerze polecam, polska firma Woodica, meble dębowe.
drewniane. Jestem bardzo zadowolona z tej witryny. Ona mieści wszystkie, wszystkie nasze naczynia, szkło kuchenne, zastawę stołową. Jest to mebel, mebel praktyczny. Moim zdaniem bardzo ładny. Ja lubię taki prosty styl. Ale dam Wam tam pewnie linka pod spodem, pod filmem. Jeśli chodzi o, o Woodikę, to nie są tanie rzeczy, no bo lite drewno dębowe, ale warto obserwować ich, bo regularnie mają znaczne obniżki. To taka myślę strategia marketingowa, że, że zachęcają do zakupu no nawet trzydziestoprocentowymi opustami, więc ja akurat tę witrynę i łóżko, które zaraz Wam pokażę, kupiłam właśnie w takiej, w ramach takiej akcji promocyjnej, a więc ta, ta cena no nie była taka powiedzmy wysoka, jak byłaby w przypadku ceny pełnej. Ja mówię, myślę, że to jest takie, takie po prostu podejście firmy, zachęcanie do, do kupna klientów obniżkami, ale mnie zachęciło, skoro działa, to ważne. Na razie meble godne polecenia, są naprawdę funkcjonalne. No to łóżko też tej samej firmy Woodica, solidne też dębowe. To, że dębowe, to, to muszę żeby Wam pokazać. O tutaj pod narzutą. To tyle z tych zakupów takich konkretnych, ale z rzeczy nowych. Udało mi się też do mieszkania kupić kilka rzeczy z drugiej ręki, na przykład ten nasz kosz na pranie. Kosz firmy Brabantia. To są dość zwykle dość nietanie rzeczy, a ten kupiłam na O L X-ie z drugiej ręki. On ma tę zaletę, że można go przenosić tak jak torbę, więc kiedy chcę z-, zrobić pranie, to, to zabieram go, po prostu przenoszę go łatwo do łazienki z sypialni i, i jest to niekłopotliwe, bo w łazience akurat nie mamy aż tak dużo miejsca, żeby, żeby zna-, znalazło się tam jeszcze przestrzeń na, na kosz, na brudną bieliznę. Z przedmiotów z drugiej ręki kupionych na O L X-ie, to jakieś takie powiedzmy nietrafione, czyjeś nietrafione, nietrafione zakupy czy prezenty. Nie sądziłam nawet, że takie rzeczy można znaleźć, ale można znaleźć wszystko. Świeca Zara Home, taka w takim jakby cementowym, cementowym pojemniku i takie ozdobne muszle metalowe. Chciałam tutaj na tę półeczkę przy, nad, nad sedesem, chciałam mieć jakieś właśnie takie przedmioty, no, ładne, dekoracyjne, a bezużyteczne, bo ja nie, nie trzymam w ogóle żadnych kosmetyków na wierzchu w łazience, bo tego nie cierpię. I udało się znaleźć właśnie takie muszle, które ktoś wystawiał jako, jako nietrafiony prezent. Jestem nimi po prostu zachwycona, są świetne. Chciałam coś, co nawiązywałoby tak trochę do wodnego <laughs> charakteru łazienki, czy tego pomieszczenia, a, ale nie chciałam, by były to muszle naturalne. No i udało się znaleźć. Kosmetyczne zakupy.
Pamiętacie, mówiłam, że robiłam zapas na jesienno-zimową pielęgnację, czyli kosmetyki z firmy Basic Lab Polskiej. Bardzo lubię tę firmę. Są drogie, ale warte swojej ceny. Też warto polować na jakieś kody rabatowe. Tu mam serum, to serum, które używam w tej chwili, emulsyjne serum z tam chyba zero przecinek trzy czystego retinolu, witamina C i koenzym Q dziesięć. Jest to, ja go bardzo dobrze toleruję i mogę go stosować prawie codziennie, czy stosuję teraz co drugi dzień. Jak mi się skończy, to przejdę do, do mocniejszego retinolu, retinol witamina C i Centella asiatica. Tak, wąkrotka azjatycka. E, uzupełniłam zapas moich ulubionych i jedynych perfum, których używam od lat, e, czy wody toaletowej, czyli Eternity Calvina Kleina. E, to chyba jeszcze od czasu, jak miałam dwadzieścia parę lat. Wymyśliłam sobie wtedy, że chcę używać tego samego zapachu przez, najlepiej przez całe życie. E, I wtedy jeszcze we Francji chodziłam po wszystkich możliwych Sephorach i testowałam wszystkie zapachy, jakie tylko się dało, takie bardziej klasyczne. E, no i okazało się, że zostało ze mną Eternity na <laughs> chyba wieczność, nomen omen. E, jest to zapach, w którym ludzie mnie rozpoznają, w którym podobno, który podobno bardzo do mojego osobistego zapachu bardzo pasuje. E, I zdarza mi się, że ktoś mówi: myślałam, czy myślałem, że, że spotkałem Cię w sklepie, bo czułem Twoje perfumy, a to była jakaś inna pani. <laughs> To jest bardzo przyjemne, kiedy ci ludzie, mi się to podoba, że ludzie mnie kojarzą z konkretnym zapachem. We Grecji kupiłyśmy sobie z siostrą w aptece na wyprzedaży, znaczy na, a też promocji, kosmetyki firmy Apivita. To jest grecka firma kosmetyczna, którą bardzo, bardzo cenię, one mi bardzo służą. I to są takie trochę treściwsze, konkretniejsze kremy, które właśnie dobrze mi tutaj pasują na tę zimową, jesienną pielęgnację. Bo o pielęgnacji no, obiecywałam, że i tak zrobię jakieś oso- osobne materiały, bo to jest za szeroki temat, żeby go tutaj tak upchnąć w tym, w tym podsumowaniu. To tylko tyle powiem, że warto jest, będąc na greckich wyspach pod koniec sezonu turystycznego, przejście po aptekach tamtejszych, czy w ogóle czy drogeriach, bo kiedy kończy się sezon, tak we wrześniu, październiku, zwłaszcza w październiku, są znaczne, znaczne obniżki, na, zwłaszcza na te greckie, greckie kosmetyki, a Apivita i Korres bodajże to są firmy, które bardzo cenię, polecam. Uzupełniłam też tusz do rzęs, to też jest mój ulubieniec od lat, już kilku, więc tak jak z perfumami, kiedy kończy mi się jedno opakowanie, po prostu kupuję kolejne, nie szukam żadnego innego. Kolejne podejście do czerwonej pomadki Maybelline Superstay, ponieważ od dawna już chciałabym zacząć w końcu nosić regularniej czerwone usta, a jakoś do tej pory nie, nie trafiłam na taki, taką pomadkę czy szminkę, która by mnie absolutnie zachwyciła.
No i skończył mi się w międzyczasie też mój kosmetyk do brwi, więc kupiłam z Rimmela taki, taki ołówek z, jeszcze z taką szczoteczką. Fajny taki kolor, chyba do mnie pasujący i jest wygodny w użyciu. Więc chyba tyle z zakupów kosmetycznych. Co tam nam jeszcze zostało? Aha, prezenty, prezenty. No to przejdźmy do prezentów. A to przy okazji zobaczycie jeszcze dwa zakupy tutaj domowe, no bo stolik kawowy. Ten, który odnawiałam w zeszłym roku, pozostał, tylko jest w tej części jadalnej ustawiony, a, a w salonie mamy taki stolik kawowy, też chyba dębowy. Bardzo mi się podobał. Niedługo na niego trzeba było dość czekać, kilka tygodni, ale, ale było warto. Więc tu jeszcze mam pod, marmurową podstawkę pod kubki czy tam szklanki. Te podstawki kupiłam na Allegro w bardzo dobrej cenie. Chyba po dziesięć złotych, no jak na marmurowe podstawki to nie, nie, jest, nie było drogo. E, moje, moje prezenty gwiazdkowe to kilka książek od mojej siostry, wykorzystuję, nie marnuję. Że to były konkretne zamówienia, wiedziałam, wiedziałam co dostanę, e, ale moja siostra lubi, lubi dawać mi w prezencie książki. Leksykon smaków, fascynująca książka. E, to jest książka, mówiąc w skrócie, o, o zestawieniach smaków, jak zestawiać smaki. Na razie jeszcze tylko, jeszcze prze, tylko przeglądałam, będę ją czytać niedługo. Jeśli by Was to interesowało, to oczywiście też przy okazji kiedyś opowiem coś więcej. I mniej mięsa. Jak zostać fleksitarianinem i pomóc sobie i planecie. To w kolejnym, znaczy po nowym roku Wam opowiem więcej, dlaczego akurat taka pozycja się w moim życiu pojawiła. Nie mam zamiaru zostać ani wegetarianką, ani weganką, już mówiłam to wielokrotnie, ale o tym, by jeść trochę mniej mięsa, myślę już od dawna. No i, i jeszcze książki, które... Tak, to jest książka, którą kupiłam sobie sama, Cztery wymiary architektury Radosława Gajdy jest podpisana, ponieważ pan Gajda, mój ulubiony youtuber, był w Krakowie ze swoją partnerką, która jest też wydawczynią tej książki. Lubię i bardzo lubię i jego kanał, i, i książki fascynujące. No, dla mnie, powiedzmy bardziej z racji zainteresowania i historią sztuki, i, i, i architekturą, to fantastyczna pozycja. A tutaj też dary losu, prezenty, <laughs> znaczy książki, które dostałam do zrecenzowania z wydawnictwa Galaktyka. Już mówiłam wcześniej, że nawiązałam z nimi współpracę w tym roku. Miałam od nich tę książkę Kochaj ludzi, używaj rzeczy, minimalistów, ale dostałam też nawracające infekcje, jak wspomagać układ odpornościowy. To też jest temat, który mnie bardzo interesuje. Ukryte źródło piękna, bakteria, zdrowa skóra. To też taki zdrowotno-urodowy temat. To też o tym i bądź napiszę, bądź opowiem coś więcej w przyszłości. Tu znowu książka, którą kupiłam sama, bo już ją znam, ale bardzo bym chciała, żeby ją przeczytało kilka osób z mojego otoczenia, a najłatwiej się pożycza książkę, książki papierowe. Japoński przepis na stuletnie życie. Po prostu chcę też pożyczyć, pożyczyć ją osobom, które nie mają czytnika. No i prezent, który zrobiłam sobie sama pod choinkę, Nigela Slatera, najnowsza książka Cook's Book. Książki Nigela Slatera to chyba jedyne książki kulinarne, które czytam i czytuję i które bardzo lubię. Bardzo lubię te, w ogóle tego człowieka i sposób jego patrzenia na świat, pisania o jedzeniu, o ludziach, o emocjach, jakie z jedzeniem, karmieniem, gotowaniem są związane. Więc to jest taki bardzo taki melancholijny styl i podejście do, do kuchni i do życia. Ale ja lubię. Książka jest pięknie wydana. Ta okładka może mnie nie do końca zachwyca, ale zdjęcia i cały ten, cała stylistyka zdjęć taka trochę, powiedziałam, retro. Wiem, że do tej książki będę zaglądała wielokrotnie, a że Nigel też jest na tym etapie raczej mało, <laughs> z tego co wiem, prawie chyba nie je mięsa albo jego rzadko, to będzie to też pomagało w tych moich nowych, nowych zadaniach, nowych pomysłach na, na to, co bym chciała w najbliższej przyszłości robić. I zapomniałabym o bardzo ważnym prezencie od mojego kochanego męża, mianowicie e, zawieszka od, z tej kolekcji Freedom e, we współpracy, znaczy współpraca Martyny Wojciechowskiej z firmą Wukruk. E, ja, jedyna biżuteria chyba, którą w tym momencie noszę, to są właśnie rzeczy z tej kolekcji od Kruka, już od kilku lat zresztą. Jestem jej wielką fanką. Zresztą pani Martyna Wojciechowska jest bardzo inspirującą moim zdaniem kobietą, chociaż na pewno bywa kontrowersyjna, ale, ale bardzo ją, bardzo tą, tę współpracę podziwiam, cenię i to są moim zdaniem piękne, piękne, piękne przedmioty. Ja teraz noszę biżuterię bardzo, w bardzo małych ilościach, znaczy zwykle mam na sobie tylko jedną, maksymalnie dwie sztuki, no i zegarek, ale są to zawsze są to rzeczy, które, które muszą coś dla mnie znaczyć i coś więcej ze sobą nieść, jakieś, jakieś emocje czy, czy mm, symbolikę, tak jak właśnie jak ta seria, seria Freedom. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Kończąc, przede wszystkim chciałabym Wam życzyć świetnej zabawy w wieczór sylwestrowy i dobrego, energetycznego wejścia w nowy rok. Niedługo po nowym roku zapraszam na kolejny materiał, w którym Wam opowiem, jakie sobie zadania i cele i kierunki wyznaczam na ten rok kolejny. Myślę, że będą, będzie to dla Was interesujące. Powiem tylko w skrócie, że ja nastawiam się na to, że ten nowy rok będzie przede wszystkim rokiem miłości do samej siebie i miłości do innych. Znaczy, że będę się skupiała zarówno na sobie, jak i na, jak na ludziach z mojego otoczenia. Jest też w planie Jest też w planie dużo pracy twórczej, bo pojawiły się pewne nowe możliwości, jeśli chodzi o, o wydanie kolejnej książki, na które jestem już bardzo podekscytowana. Wiem, że mówiłam, że przed świętami opublikuję e-booka, ale ja opublikowałam go właśnie dlatego, że w międzyczasie pojawiła się pewna nowa możliwość, która myślę, że też dla Was, jeśli te, te plany uda się sfinalizować, będzie dla Was, moich czytelników, będzie to dla Was bardzo, będą to dla Was ekscytujące i ciekawe wiadomości, to co będę mogła Wam powiedzieć. Myślę, że już za niedługo. Co jest jeszcze w planach na przyszły rok? Tak w skrócie, w skrócie. No, realizacja w końcu moich celów sportowych, takich też powiedzmy sylwetkowych, które sobie wyznaczyłam na ten rok, a rok, który się kończy, a których nie, nie zrealizowałam z tego powodu, że działy się inne rzeczy w moim życiu i nie, nie były to kwestie najważniejsze. Mam też coś jeszcze. Aha, przez to, że no jak widzicie, no trochę tych rzeczy w moim życiu przybyło. Przybyło w sposób przemyślany, zaplanowany i moim zdaniem znowu rozsądny, ale mam poczucie, że przez ileś kolejnych miesięcy praktycznie nie będę miała chyba potrzeby kupowania rzeczy, na przykład takich jakichś rzeczy trwałych, czy do domu, czy do ubrania. Trochę uzupełniłam i zapasy i, i kwestie obuwia, i właśnie torebki. Torebki powymieniałam, te, które były zużyte. Więc zastanawiam się nawet, czy nie wyznaczyć sobie na kolejny rok postu zakupowego. Nie to nie dlatego, żebym musiała sobie wyznaczyć post, żeby nie kupować, czy nie ulegać jakimś zachciankom, ale też myślę, że taki oficjalnie ogłoszony post zakupowy jest też czymś dopingującym i interesującym dla, dla Was, moich odbiorców. Dajcie znać, co, co o tym myślicie, znaczy, czy Wam by na przykład w czymś pomogło, gdybym, gdybym o takim taki post ogłosiła, powiedziała Wam, jak do tego podchodzę i co zrobić, żeby w nim wytrwać, bo, no bo nie będzie to mój pierwszy post konsumpcyjny, ani też, też opowiem Wam, w jakim celu można taki post robić i, i czym się, czym się po prostu kierować w planowaniu go. Ale to tylko nakreślam, żebyście mieli ewentualnie ochotę zajrzeć do mnie po, po nowym, po nowym roku. Dziękuję Wam serdecznie za cały ten rok, za to, że byliście ze mną. Wiecie, że, że działo się dużo fajnych rzeczy w moim życiu, niektóre były może niepokojące, tak jak pewne sprawy rodzinne, ale wszystko się na razie w tym momencie dobrze poukładało i wchodzimy w ten nowy rok w dobrym humorze, w dobrych nastrojach, pełni nadziei, czego i Wam serdecznie życzę. Pamiętajcie to, co mówię zawsze, bawcie się dobrze i trzymajcie się ciepło. Nie, na odwrót. <laughs> Trzymajcie się ciepło i bawcie się dobrze, cokolwiek robicie. Do zobaczenia po nowym roku. Pa!